Hej, ja może nie nagrywałem przez jakiś tam miesiąc, może dwa, nie wiem. E, wracamy właśnie z...
Wakacje trwają dwa miesiące.
No nie, bo na, byłem nad morzem i tak mniej więcej po miesiącu...
O, może odbierze ten ty.
No nie, no miesiąc nie nagrywałem, dobra, nieważne. E, wracamy właśnie z, z rozpoczęcia roku szkolnego. I tak, ze mną jest mój kolega.
Cześć.
E, przedstaw się.
Piotr.
Nazwisko. Nie musisz mówić.
Pogięło cię.
<laughs> Dobra, teraz jest ze mną ktoś, kto zakończył karierę YouTube'ową albo zrobił przerwę. Tak, tu jest.
E,
Przerwa czy kariera skończona?
E, pytałem się mu, czy chce.
e, drugi kanał.
Drugi kanał, o to...
Dobra, no to drugi kanał, na którym ma chyba osiem subskrypcji, z tego co pamiętam. E,
A jak się nazywa?
To Sleepy Duck Studio.
Ja?
Sleepy Duck Studios.
A, Sleepy Duck Studios, subskrybujcie.
no, subskrybujcie.
Animacje w niedzielę, gameplaye czy tam inne rzeczy.
Nie wiem, dobra.
Opiszę.
E, dzisiaj jest, e, powiem wam tylko, że właśnie mamy drugiego września. Jest godzina dziewiąta czterdzieści pięć.
Cześć ty.
Na oko.
A, no czterdzieści pięć.
No i widzicie, przewiduję przyszłość.
No, cześć mamusia, ja wracam. Okej. Pa, pa. Przepraszam, do mamusi dzwoniłem.
Jeszcze ja zadzwonię do Marcinka na chwilę.
No wiecie. <laughs> E, jeszcze dzisiaj będzie malut.
Halo Marcinku, o której mniej więcej będziecie w domu? Okej, okej, to pan Marcinku.
E, jeszcze dzisiaj będzie niespodzianka malutka.
Jaka niespodzianka?
E, co? Nie powiem wam, jaka to będzie niespodzianka.
Zabijesz mnie.
Powiedz!
Nie powiem.
A to pośpiesz wam.
Nie powiem wam, musicie obejrzeć odcinek.
A jak się nazywa?
E, Antek ci powie, bo...
Tomeq, kurwa.
Tomeq, kurwa. Ej, to będzie dobre. Ej, <laughs> Tomeq, kurwa.
Lepsze Sleepy Duck Studio, przebiliśmy się już chyba.
I, serio?
No mamy dwadzieścia.
O, smutek.
Ale z kim ty to robisz?
Dobra, to widzimy się już w chacie, bo samochód jedzie, a ja muszę zejść z drogi, ponieważ
No Ulicą. Czemu tam jest to?
Pany asfalt drom.
widzimy się później.
A nie, myślałem, że to to
Dobra, mordki, ja już jestem sam, ponieważ wracam już sam. <laughs> Dobra, nie no. Przed chwilą oglądaliśmy sobie z, z kumplami e, śmieszny film, bardzo, bardzo śmieszny film. Ale to nieważne. Może trochę jest trochę wietrznie teraz, więc możecie e, słyszeć lekkie piski. No bo teraz jadę pod górkę, więc się trochę męczę, bo jestem na rowerze. Więc tak. Niespodzianka będzie miała miejsce za paręnaście minut, ponieważ dla was już dziesięć sekund. Ponieważ za parę, bo mój tata jest w domu, a nie chcę, żeby po prostu tata widział, że nagrywam. Ale w tym już nieważne. Będzie fajna niespodzianka według mnie, bo ten film będzie już połączoną z grą. Muszę przełknąć ślinę. Tak.
Oczywiście z góry was przepraszam za jedną rzecz. Nie nagrywałem miesiąc. I przepraszam was bardzo za to. I chcę wam jeszcze powiedzieć, że będzie mała przerwa. W... Ze względu na to, że ja jestem w siódmej klasie właśnie z chłopakami. I aż tak często nie będę miał czasu nagrywać, ponieważ u mnie angielski średnio idzie. Więc tak. Ja już jestem pod chatą, więc widzimy się później troszeczkę. Pa! A, czyli do zobaczenia. Słuchajcie, mordki, jak wam obiecywałem, niespodzianka, tak. I słuchajcie, opowiem wam krótką historię. Na początku wakacji, też na, na rozpoczęcie roku szkolnego, zapomniałem, że właśnie wbiłem sobie elitę też. Dobra, nie ma co, odbierzmy sobie nagrody. To jest to Elita trzy. Łącznie, zgadnijcie, ile mam paczek do otworzenia. osiem paczek będziecie mieli do oglądania. Taka malutka niespodzianka. Zacznijmy od tych. Tutaj paczka zawodników premium. W tej paczce nie ma walkoutu, ale są ekrany. To jest bardzo dobry znak i to jest Martinez. On chyba coś tam, coś chodzi. Teraz uwaga, Rafael Karsdorp. No nie ukrywajmy, ta paczka nie była, nie należy do najlepszych. Przejdźmy do drugiej paczki. Przejdźmy teraz sobie do, może nie wiem, Prime. Tak będziemy skakać troszeczkę. Nie ma znowu walkoutu. Są ekrany, są. I to może być Inter Miranda, ulala. Niewymienny, ale jak mógłbym upchać do zespołu? Pickford, Emre Can i tutaj Sarr niewymienny. Ja go mogę zmienić? Chyba tak. To niech on pójdzie na listę transferową, a resztę bior-, biorę oczywiście do zespołu. I do dwóch piłkarzy rzadkich. Tutaj nie, nie liczę, że będzie walkout, bo to jest słaba paczka. Tu nawet nie musi być ekranów. No i mamy Giannini, a to jest dobry gracz. Przepraszam was za to, że nagrywam to. No i Boateng. U osiemdziesiąt osiem tempa. Wysokie. Dobra, otwórzmy teraz paczkę zawodników. Wszystkie rzadkie zawodniki, które są tutaj. Liczyłbym chociaż na ekrany. Walkoutu nie ma. Są ekrany. Inform!
Ulala. On jest z tej, tego. Co ty gadasz? Co ty gadasz? Dwa informy w jednej paczce. Jak się podjarałem. Słuchajcie, to jest jedna z moich najlepszych paczek. Dwa informy w jednej paczce. Mam jeszcze jedną z dwoma piłkarzami. Nie ma walkoutu. Ekrany są. Bramkarz to jest yy, Casillas, Iker. No dobra, może być. I Sigurdsson. Dobra. Nie narzekam. Prime. Walkout, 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 walkout. Nie ma walkoutu dalej, ale tu mógłby być... Ekrany są i to nie jest inform, ale to będzie Strootman. Ej, i on chyba mógłby pójść do mojego jednego ze składów. Tutaj DeMarcos Sanchez, no i Romeo. Nie ma tragedii. Teraz dwóch rzadkich piłkarzy i za chwilę wisienka na torcie. Tutaj też nie ma ekranów, ale to może być tutaj ktoś dobry. No niestety nie. Caliguri to nie jest zbyt dobry, dobra karta, ale tu mogłaby być, nie wiem kto. No. Przepraszam, że was na, że nagrywam z telefonu. Dobra, teraz tą jedną ze słabszych paczek. To są tylko trzy rzadkie karty. Ekrany? Chyba są, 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 są. Ktoś o wysokiej ocenie, ale wymienny. Albiol. On chyba kosztuje po cztery K. No to nieźle. Pope, Fabiański, no, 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 no. Parę będę miał pieniędzy. Dobra, i teraz mega paczka. osiemnaście rzadkich kart. Nie ma walkoutu. Ekrany są ekrany. I dobrze. Francja, bramkarz i to jest Mandanda osiemdziesiąt trzy. Nie jestem podniecony tą paczką. Deulofeu, Jović, Meret. Może ktoś w duplikatach będzie. Też nie ma. No nie wiem. Dobra, no co. Patrzcie, ile mamy. sto pięćdziesiąt, różne sto pięćdziesiąt piłkarzy. To jeszcze kupiłem Zlatana. Nie kupiłem Zlatana Ibrahimowicza. Ktoś go przebił po miejsce. Po ile on chodzi. No. Usuń kartę. Dobra, pa, pa. Mordy, pa. Za chwilę to zmontuję i my. Żegnam się. Cześć.